Polska Mówi pani doktor nauk weterynarii Ewa Rumińska, Ośrodek Rehabilitacji Ptaków Dzikich w Bukwałdzie, Fundacja Albatros. Dzień dobry pani Ewo.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pani Ewo, jakich najwięcej macie w tej chwili ptaków u siebie w ośrodku?
No oczywiście najbardziej, najczęstszym naszym pacjentem z racji bliskości Olsztyna, czyli dużego miasta, są gołębie, ale dominują poza gołębiami oczywiście bociany. Bociany są, są ptakami, które bardzo często trafiają do nas do ośrodka. Jest też kilka gatunków, które przyjmujemy często, na przykład myszołowy, puszczyki, łabędzie, ptaki krukowate różnych gatunków. No ogólnie w tym roku przyjęliśmy już prawie tysiąc pacjentów.
To jest mnóstwo ptaków, natomiast mnie ciekawi, skąd, jak do was trafiają na przykład, nie wiem, łabędzie, czy to wy je wyłapujecie, czy ktoś przywozi, jakie to są przypadki?
No dzisiaj akurat ostatni z naszych łabędzi, który przyjechał, przywieziony był przez Straż Pożarną, czyli na zlecenie gminy, która otrzymała informację od mieszkańców, że łabędź jest gdzieś potrzebujący pomocy. O S P, strażacy pojechali, złapali, przywieźli. Ale bardzo często zdarza się tak, że nie tylko instytucje, do których takie zlecenia dochodzą, czy, czy, czy takie informacje dochodzą, ale same osoby, które znajdują dane zwierzę, po prostu decydują się na to, żeby przywieźć bezpośrednio do ośrodka. Bardzo często w tej chwili już jest też tak, że zgłoszenia przyjmowane przez dyżurnego miasta i powiatu Olsztyn u nas w naszym regionie są bezpośrednio przekazywane, czy też może nawet nie często, wszystkie zgłoszenia dotyczące ptaków dzikich, które otrzymuje dyżurny miasta, są przekazywane do Ptasiej Straży, czyli naszej grupy wolontariuszy zajmujących się również interwencjami w terenie.
Z moich informacji wynika, że macie teraz wiele bocianów u siebie, czy to prawda?
Tak, tak. Bocianów mamy zawsze wiele, to jest, to jest O właśnie widzę, że nastąpiło, przepraszam, wypuszczenie pacjenta, który przyjechał do nas. Cały czas przyjeżdżają, właśnie teraz przyjechał też pan z jakimś małym ptaszkiem, widzę. Bocianów mamy dużo, bardzo dużo. Bocianów trafia do nas kilka, od kilkudziesięciu do ponad stu rocznie do naszego ośrodka. W tej chwili również w tej części naszej azylowej, czyli części dla ptaków niepełnosprawnych, których nie możemy wypuścić, Jest około pięćdziesięciu bocianów. Do ośrodka w Dębinach też szykujemy transport kolejnych kilkudziesięciu ptaków, które będą tam miały azyl. Także no jest to, jest to gatunek naprawdę, można powiedzieć, dominujący u nas w regionie.
A jakie są na, najczęstsze powody, że tacy pacjenci trafiają do Was? Czy to jest czynnik ludzki, czy to jest po prostu czynnik inny zupełnie?
No niestety można powiedzieć, że czynnik ludzki jest tym dominującym elementem, z tego względu, że to właśnie przeszkody, które ludzie postawili w związku z rozwojem infrastruktury i cywilizacji, są poważnym problemem dla bocianów. Gro przypadków to są zderzenia z liniami energetycznymi, kolizje różnego rodzaju, które wiążą się z porażeniem prądem albo nie, bo może, możliwe, że czasami, znaczy częściowo też tylko są związane z po prostu urazami skrzydeł.
Przepraszam, tak.
Ale, ale też i kolizje z samochodami. Dużo przypadków mamy, najwięcej zawsze przypadków mamy w okresie lęgowym, kiedy młode ptaki wylatują z gniazd, są jeszcze nieporadne, niezbyt dobrze znają środowisko, nie umieją jeszcze idealnie latać, a szczególnie lądować i wtedy też bardzo często takie kolizje z dachami, z, z różnymi przeszkodami następują. Kolejna przeszkoda, przed którą ptaki nie są w stanie się obronić, to, to są szyby. Tutaj rzadziej bociany akurat są ofiarami tych zderzenia z szybami, ale no, ogrom ptaków, to są, to są miliony ptaków rocznie, które zabijają się w, w wyniku zderzenia z szybami, a do nas setki interwencji rocznie trafiają właśnie związane z takimi przypadkami. Dużo z tych ptaków też udaje się uratować, no ale jednak śmiertelność też jest ogromna w tym, w tym, w tym przypadku.
Zastanawiam się nad jedną rzeczą, czy jeśli powiedzmy taki bocian czy inny ptak jest u Państwa, wymaga dłuższego leczenia, jak wygląda ten proces wypuszczenia i czy na przykład zdarza się, że taki ptak nie chce odlecieć, tudzież wraca do Państwa?
No tak, zdarzają się takie rzeczy. Powiem panu, że rehabilitacja, leczenie, rehabilitacja bociana, który uległ jakiejś poważnej kolizji związanej ze złamaniem lub urazem, poważnym urazem skrzydła, to jest realnie patrząc, bo chciałam powiedzieć, że minimum cztery tygodnie, ale realnie patrząc to jest kilka miesięcy. W związku z tym zazwyczaj te ptaki są wypuszczane takimi stadami, łącznie już wszystkie ptaki po rehabilitacji z danego sezonu w dwóch turach. Najczęściej to wygląda tak, że są wypuszczane jesienią, przed odlotami, przed migracjami, wczesną jesienią, raczej bardziej późnym latem bym powiedziała, to nie jest jesień jeszcze, i wiosną, po zimowaniu. Te ptaki, które nie zdążyły w pełni przejść rehabilitacji i dojść do pełnej kondycji przed wylotem na migrację, są wypuszczane wiosną, tak żeby mogły przez cały sezon letni już latając na wolności przygotować się do wylotu na, na migrację jesienną. W związku z tym to bardzo często wygląda w ten sposób. Są oczywiście wyjątki potwierdzające regułę, kiedy wiadomo, że ptak jest po jakimś lekkim urazie, był to tylko uraz tkanek miękkich, to wszystko szybko się goi i wtedy wypuszczamy natychmiast, jak tylko się da najszybciej. W przypadku właśnie takich sytuacji dłuższej rehabilitacji to zazwyczaj one są puszczane już grupami. To z, z wielu względów też i behawioralnych dobrze wpływa na ich, na ich jakieś tam y, kondycję późniejszą, tak? Szczególnie jeśli chodzi o ptaki młode. Y, Także mamy kilka etapów, kilka w związku z tym pomieszczeń, czy też miejsc w ośrodku rehabilitacji naszym, w których ta, to leczenie przebiega, począwszy od y, sali operacyjnej, pooperacyjnej, wolier rehabilitacyjnych zadaszonych w szpitalu, po taką wolierę dużą, można powiedzieć bardzo dużą nawet wolierę już oblotową, w której ptaki trenują już po zdjęciu opatrunków, po, po zakończeniu tego leczenia pierwszego etapu. I stamtąd właśnie, tam są takie wrota, stamtąd właśnie są wypuszczane na wolność już w momencie, kiedy wiadomo, że są w odpowiedniej kondycji. Także jest to dość skomplikowany i długi proces. Czasem nawet kilkuletni, bo i takie ptaki się zdarzają, że po kilka lat u nas y, są i ta, to ich dochodzenie do faktycznie sprawności pełnej trwa kilka lat, ale też zdarzało nam się wypuszczać i, i po dwóch, trzech y, latach rehabilitacji.
Czy zdarzało się, że ptak nie chciał odlecieć bądź wracał do Państwa?
Zdarza się tak, <laughs> owszem, zdarza się szczególnie u młodych ptaków, owszem, ale też yy, największy problem, powiedzmy, z tego jest w sytuacji, kiedy przywożą do nas ludzie z terenu ptaki, które już były trzymane gdzieś w gospodarstwach i miały dosyć intensywny kontakt z ludźmi, tak zwane oswojone bociany. Z nimi jest problem i one wracają faktycznie. To wszystko zależy od natężenia tego problemu i od tego, czy ewentualnie w ogóle jakoś rokuje to, można powiedzieć, wyleczenie, bo to też jest swoje, swojego rodzaju patologia, można powiedzieć, u tych zwierząt, to, że nie mają dystansu do ludzi. Jeżeli wiemy z wywiadu i z zachowania tego ptaka, że jest szansa, że on socjalizuje się normalnie i będzie zachowywał się w przyszłości jak bocian, nie jak półczłowiek, to wtedy faktycznie są one wypuszczane i, i ten proces czasami trwa długo, ale czasem się udaje. Bywa też tak, że ptaki, które w bardzo młodym wieku były na przykład wyrzucone z gniazda albo wypadły z gniazda i ktoś je wychował, no zwyczajnie już nie nadają się do wypuszczenia, bo one po prostu mm, traktują człowieka jako, jako no, zupełnie takiego przyjaznego partnera i zachowują się kompletnie nienaturalnie. Co tu dużo mówić, zawsze pchają się w kłopoty w tej <laughs> sytuacji. One są po prostu przetrzymywane u nas w ośrodku, bo wypuszczanie takich ptaków ewidentnie kończy się zawsze sytuacją taką, że musimy je z powrotem z terenu zbierać, bo są zgłaszane jako stworzenia, które próbują robić zakupy w sklepach albo przychodzą na stację benzynową i, i próbują tankować paliwo. Także <laughs> takie, takie, takie historie się zdarzają też.
Proszę mi powiedzieć, macie mnóstwo pracy. Z czego się ośrodek utrzymuje? Czy, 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 czy nie ma problemów z finansowaniem Państwa działalności?
No, to jest dobre pytanie. Krótko i zwięźle mówiąc, tak, mamy ogromne problemy z finansowaniem naszej działalności, bo to jest bardzo dużo pracy i bardzo duże koszty. E, oczywiście w większości te koszty pokrywamy z różnych źródeł grantowych, czyli poszukujemy konkursów, gdzie możemy pisać projekty i, i zdobywać granty na naszą działalność. Ale oczywiście to wszystko jak zwykle jest taki, taki, taki medal dwustronny i każdy grant potrzebuje wkładu własnego i ten wkład musimy zapewnić. Im większy, im większy grant, tym większy wkład własny. I to są, to są problemy, z którymi borykamy się na co dzień. Ja szczerze mówiąc, no mocno, y, mocno boleję nad tym, że moja praca y, w ogromnej mierze musi się y, koncentrować wokół pozyskiwania funduszy na naszą działalność, zamiast koncentrować się wyłącznie na leczeniu zwierząt. Niestety też muszę się zajmować tym, żeby było za co te zwierzęta leczyć i rehabilitować, bo, bo utrzymanie ich to jest, czy no ogólnie utrzymanie, utrzymanie bieżącej, stałej gotowości jakby naszej, oprócz tego, że Praktycznie non-stop u nas przebywają pacjenci, nie licząc już azylantów, ale pacjentów mamy zawsze na stanie. Nie ma tak, że, że, że są jakiekolwiek okresy w tej chwili już w działalności ośrodka, gdzie szpital jest pusty. To jest po prostu niemożliwe. W związku z tym zawsze mamy pacjentów, także codziennie, świątek, piątek, niedziela muszą być pracownicy, którzy opiekują się nimi, karmią, obsługują. Wszystkie pielęgniarskie i weterynaryjne działania muszą być wykonywane. Ale też przede wszystkim my musimy zapewnić całą infrastrukturę, wybudować to wszystko, gdzie te ptaki są leczone, zapewnić im możliwość właśnie prowadzenia zabiegów na miejscu, kupić im pokarm, wszystko, wszystko. To wszystko są koszty, które, no co tu dużo mówić, naprawdę są duże i już, już w tej chwili, ponieważ nasza, nasza ekipa w ośrodku nie jest duża cały czas, to jest raptem kilka osób, które pracują na miejscu i zajmują się tym na co dzień. W tej chwili gro spraw związanych z, z interwencjami, z, z działaniami w terenie już przejęli wolontariusze, których przeszkoliliśmy i, i których już y, współpracuje z fundacją naprawdę duża grupa y, fantastycznych ludzi, którzy swój czas, swoje środki prze, przeznaczają na to, żeby pomagać zwierzętom. Ale to wszystko cały czas jeszcze nie jest, nie jest jakby y, sytuacja, daje nam spokój, daje nam możliwość faktycznie płynnego funkcjonowania bez problemów finansowych. Stąd każda akcja, każda darowizna, każda współpraca z potencjalnymi sponsorami jest dla nas bezcenna, bo daje kolejne szanse na zabezpieczenie płynności naszego działania.
Pani doktor, robicie piękną, fantastyczną, dobrą robotę. Nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć jak najwięcej tych darczyńców i, i żeby tych problemów związanych z finansowaniem nie było, a wszystkich tych, którzy chcieliby w jakikolwiek sposób wspomóc, zapraszamy. Fundacja Albatros.
Dziękujemy serdecznie, zapraszamy. Można też i do nas przyjechać, poznać się z naszymi azylantami bezpośrednio.
Dziękuję.
To myślę naprawdę dobry pomysł dla osób, które chciałyby dowiedzieć się o naszej działalności, a poza tym poprzebywać też w otoczeniu, które jest domem dla tych ptaków, a też i myślę świetnym domem i świetnym miejscem do, do no, pewnego rodzaju relaksu, może troszkę nabrania dystansu do swojej, do, do, do tego świata. Także zapraszamy.
Dziękujemy bardzo. Dla Polska Mówi pani doktor nauk weterynarii Ewa Rumińska, Fundacja Albatros. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.